Witajcie. Czy wygnanie z raju było tragedią, czy może początkiem wielkiego boskiego planu? A co jeśli wąż nie był wrogiem, lecz przewodnikiem, a owoc drzewa poznania nie oznaczał upadku, lecz przebudzenie? W tym alternatywnym spojrzeniu na jedną z najstarszych opowieści ludzkości zagłębimy się w ukryte znaczenia historii Edenu, by odkryć, że może nigdy nie straciliśmy raju, tylko zmieniło się nasze spojrzenie. Poznaj fascynującą teorię, która zmienia wszystko, co dotychczas sądziłeś o Adamie, Ewie i ich decyzji. Zamiast patrzeć na tę opowieść jako na historię buntu i kary, można ją zrozumieć jako celowy etap boskiego planu, mający na celu rozwój człowieka. W tradycyjnej interpretacji wąż jest uważany za symbol zła, czasem utożsamiany z szatanem. Ale w wielu kulturach węże symbolizują mądrość, transformację i odrodzenie. Z tej perspektywy wąż mógł w rzeczywistości być narzędziem Boga, które miało wprowadzić człowieka na nową ścieżkę rozwoju. Dlaczego Bóg pozwolił na kuszenie? Jeśli Bóg jest wszechwiedzący, musiał wiedzieć, że Adam i Ewa zjedzą zakazany owoc. Wąż mógł być więc zaplanowanym czynnikiem, który pomógł ludziom zrobić krok ku większej świadomości i wolnej woli. Wąż jako katalizator. Wąż niekoniecznie musiał działać wbrew Bogu. Mógł być wykonawcą jego planu, umożliwiając ludziom przejście na wyższy poziom istnienia, gdzie sami decydują o swoim losie. Wygnanie jako początek, nie kara. Wygnanie z Edenu mogło być nie tyle karą, co niezbędnym etapem w rozwoju człowieka. Edukacja i odpowiedzialność. W Edenie Adam i Ewa żyli w stanie niewinności, ale także zależności od Boga. Spożycie owocu i wygnanie mogło być pierwszym krokiem do nauki odpowiedzialności za własne decyzje. Świat jako pole doświadczalne. Być może Eden nie był przeznaczony na stałe miejsce dla ludzi, a jedynie na początkową fazę, po której mieli zdobywać doświadczenie w realnym świecie. Wąż jako symbol mądrości i przebudzenia. W wielu tradycjach wąż nie symbolizuje zła, ale mądrość, wiedzę i transformację. Hinduizm. Wąż kundalini symbolizuje duchową energię i oświecenie. Starożytny Egipt. Wąż był symbolem ochrony i mądrości, na przykład w formie Ureusza. Alchemia. Wąż zjadający swój ogon, Ouroboros, symbolizuje cykl życia, śmierci i odrodzenia. Z tej perspektywy wąż w Edenie mógł być pozytywną postacią, która poprowadziła ludzi ku przebudzeniu.
Spożycie owocu mogło symbolizować zdobycie świadomości, która była niezbędna, by człowiek mógł samodzielnie decydować o swoim losie. Historia Adama i Ewy jako opowieść o ewolucji duchowej. Opowieść o Edenie może nie być historią o grzechu, ale o duchowym rozwoju. Niewinność a świadomość. W Edenie Adam i Ewa byli niewinni, ale także pozbawieni świadomości moralnej. Spożycie owocu było przejściem z dziecięcego stanu niewinności do dojrzałości, w której człowiek ma świadomość dobra i zła. Bóg jako nauczyciel. Wygnanie mogło być kolejnym krokiem w edukacji ludzi, prowadzącym do ich samodzielności. Czy człowiek rzeczywiście się nie sprzeciwił? Z tego punktu widzenia Adam i Ewa nie sprzeciwili się Bogu, lecz wypełnili Jego plan. Wola Boża. Jeśli Bóg chciał, by człowiek rozwijał się poprzez wolną wolę, to jedzenie owocu było zgodne z jego intencją. Brak winy. W tej interpretacji nie ma miejsca na winę czy grzech pierworodny, ponieważ wszystko, co się wydarzyło, było częścią zamierzonego procesu. Porównania do innych tradycji. Takie spojrzenie przypomina niektóre alternatywne interpretacje duchowe. Gnoza. W tradycjach gnostycznych wąż bywa postrzegany jako bohater, który daje ludziom wiedzę i uwalnia ich od ignorancji. Mistyczna interpretacja. Niektórzy mistycy postrzegają historię Edenu jako alegorię duchowego przebudzenia, a nie upadku. Możliwe implikacje tej interpretacji. Jeśli przyjąć, że wąż był wykonawcą boskiego planu, a wygnanie było etapem rozwoju, zmienia to fundamentalne podejście do tej historii. Brak grzechu pierworodnego. W tej interpretacji ludzkość nie zaczyna swojej historii od grzechu, ale od rozwoju i nauki. Bóg jako pedagog. Bóg nie karze, ale prowadzi człowieka do samodzielności poprzez doświadczenie. Harmonia z naturą. Wąż, który w tradycyjnej interpretacji jest symbolem chaosu, staje się symbolem mądrości i transformacji. Czy Bóg ukrył prawdziwy sens zakazanego owocu? Co jeśli zakaz spożycia owocu drzewa poznania dobra i zła był celowym testem, który miał przyciągnąć uwagę Adama i Ewy? W ludzkiej naturze istnieje silne pragnienie zrozumienia i przekraczania granic. Im coś bardziej zakazane, tym bardziej kuszące. Psychologiczny mechanizm ciekawości. Czy Bóg wiedział, że zakaz jedzenia owocu z drzewa wywoła w człowieku nieodparte pragnienie poznania? Może to właśnie była intencja – wprowadzić człowieka w nowy stan świadomości poprzez wybór.
Zakaz jako zaproszenie. Niektórzy mistycy twierdzą, że zakaz drzewa poznania był zaproszeniem do wzięcia udziału w boskim planie. Bóg chciał, by człowiek sam wybrał świadomą drogę, nawet jeśli oznaczało to opuszczenie Edenu. Drzewo życia i drzewa poznania. Ukryte połączenie. Co jeśli drzewa życia i poznania dobra i zła są symbolicznie jednym i tym samym? Może prawdziwe życie nie było możliwe bez poznania dobra i zła. Życie jako pełnia doświadczeń. Życie w Edenie było nieskomplikowane i harmonijne, ale brakowało w nim głębi doświadczeń. Poznanie dobra i zła uczyniło ludzi prawdziwie żywymi, zdolnymi do odczuwania pełnego spektrum emocji, dokonywania wyborów i tworzenia własnych losów. Dualizm jako siła twórcza. Bez zrozumienia dualności, dobra i zła, radości i cierpienia, człowiek nie mógłby doświadczyć ani docenić życia w pełni. Czy Eden był tylko fazą testową? Zaskakująca teoria mówi, że Eden nie był miejscem docelowym, lecz jedynie etapem w rozwoju ludzkości, czymś w rodzaju dziecięcego pokoju. Nie zostaliśmy stworzeni do życia w Edenie. Bóg mógł zaprojektować Eden jako przestrzeń, w której ludzie mieli dorosnąć i przygotować się na wyzwania rzeczywistego świata. Wygnanie jako rytuał przejścia. Wygnanie mogło być rytuałem inicjacji, porównywalnym do przejścia młodej osoby w dorosłość. Było to trudne, ale konieczne, aby ludzie mogli w pełni odkryć swoją naturę. Drzewo poznania jako portal do boskości? Czy jedzenie owocu drzewa poznania mogło być kluczowym momentem, który sprawił, że człowiek stał się na swój sposób boski? Przecież wąż powiedział Ewie: otworzą się wam oczy i będziecie jak Bóg, boska natura człowieka. Może poznanie dobra i zła było pierwszym krokiem w kierunku przebudzenia boskiej iskry w człowieku. Człowiek stał się istotą kreatywną, zdolną nie tylko do życia w harmonii, ale także do kształtowania świata według własnych zasad. Bóg jako współtwórca. Ta interpretacja sugeruje, że Bóg chciał, aby człowiek stał się jego partnerem w kreowaniu rzeczywistości, a nie tylko posłusznym wykonawcą woli. Czy raj może być tutaj, a nie tam? Co jeśli wygnanie z Edenu nie było fizycznym opuszczeniem ogrodu, lecz zmianą perspektywy? Może raj nigdy nie był miejscem, a stanem umysłu? Eden jako świadomość. W stanie niewinności Adam i Ewa mogli postrzegać świat jako doskonały raj. Poznanie dobra i zła mogło zmienić ich sposób patrzenia, wprowadzając podział i dualizm. Niektórzy mistycy sugerują, że ludzie mogą powrócić do Edenu, gdy nauczą się patrzeć na rzeczywistość z perspektywy jedności, a nie dualności.
Taka interpretacja, że wszystko było częścią planu Boga, otwiera drzwi do wielu głębszych pytań o naturę człowieka, Boga i wszechświata. Może wygnanie z Edenu nie było tragedią, ale początkiem epickiej podróży ludzkości ku boskości i pełni życia. W tej historii wąż nie jest już wrogiem, ale przewodnikiem, a upadek okazuje się nie upadkiem, lecz pierwszym krokiem w stronę wolności, świadomości i twórczego rozwoju. Co jeśli największa tajemnica tej opowieści polega na tym, że raj nigdy nie został utracony, tylko ukrył się w nas samych? Co myślicie o takiej interpretacji? Pozdrawiam.